Cześć, mam na imię Karol, jestem fotografem i nauczycielem fotografii. Zapraszam Was na kolejny odcinek o książce PRĘGIERZ, o procesie powstawania książki PRĘGIERZ. Dzisiaj będziemy mówili o konwencji inscenizacyjnej, czyli na przykładzie jednej fotografii opowiem o procesie dochodzenia do niej, który był dosyć taki bogaty. Oprócz tego opowiem o założeniach realizacji, bo bardzo często jest tak, że w trakcie realizacji jakichś projektów powinniśmy z góry zrobić jakieś założenia. Oczywiście można je złamać, można coś tam zmienić, ale ja dla swojego poczucia bezpieczeństwa zawsze robię pewne założenia, których staram się trzymać po to, żeby nie mnożyć bytów, bo później mogę ich nie ogarnąć. Także to w dzisiejszym odcinku. Przypominam także, że jak co roku we wrześniu nabory do Szkoły Karola. Pierwszy link pod tym filmem, pod każdym filmem na YouTubie to jest link do zapisania się do newslettera, czyli pobranie spis lektur i robiąc to dostaniecie wszystkie informacje dotyczące Szkoły Karola i kolejnego naboru. Intro i zaczynamy. W poprzednich odcinkach opowiedziałem o tym, jak znalazłem się pod pręgierzem, co mnie do niego doprowadziło, ile czasu mi to zajęło i wytłumaczyłem Wam także, jak używam fotografię, jak fotografuję. I tu nie chodziło o takie techniczne aspekty typu, że używam takiego obiektywu i tak dalej. Chodziło bardziej o to, jak myślę o powstawaniu obrazu fotograficznego. Dzisiaj, tak jak powiedziałem na wstępie, chciałbym opowiedzieć o kilku założeniach. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I te 7 założeń, jakich się trzymałem w trakcie realizacji książki, bardzo szybko zrecenzuję, a później opowiem Wam o jednej fotografii. To jest właśnie zawsze atrakcyjne, takie długie gadanie o jednej fotografii. <laughs> I wytłumaczę, jak ja traktuję inscenizację fotografii. Dobrze, jeżeli chodzi o założenia, będziemy to odznaczać po kolei. Po pierwsze, wbrew radzie pani Iwony Chmielewskiej, że tekst jest przed obrazem, w moim przypadku zrozumiałem, że obraz jest przed tekstem. I to było dla mnie bardzo ważne, ponieważ ja jestem fotografem, nie pisarzem i wiedziałem, że jeżeli ma powstać tekst, to on musi być zainspirowany przez obraz. Więc pierw byłem w terenie, pierw fotografowałem. Jak powstawał tekst, o tym opowiem w innym odcinku, ale już teraz mogę powiedzieć, że układałem zdjęcia na ziemi i ich słuchałem. Po prostu Słuchałem, co one mówią, co na nich jest. I one mówiły, ja to sobie notowałem i później je ze sobą łączyłem, tak, żeby one zaczęły rozmawiać między sobą, a nie tylko ze mną. To jest pierwsze założenie. Drugie założenie, że będę wykonywał fotografie czarno-białe. Uznałem, że robienie w kolorze byłoby przesunięciem ciężaru na tu i teraz. Wspominałem w poprzednim odcinku o takiej konwencji obrazkowej i tutaj od razu w głowie się pojawiają pocztówki wrocławskiego rynku. Chciałem uciec z tej konwencji, więc żeby jakoś grubą kreską zarysować to, że książka jest nie o tu i teraz, zrobiłem ją czarno-białą, ponieważ jej czas jest nieokreślony. Znaczy zdjęcia są wykonane współcześnie, ale jej czas jest o wiele większy niż tu i teraz, jakby okres czasu, o którym książka mówi. Więc zdjęcia czarno-białe. Idźmy dalej. O, to brzmi bardzo dobrze. O tym będzie się ciekawie mówiło. Zachowam demokratyczność obrazu fotograficznego. Nie będę wartościować rzeczywistości za pomocą głębi ostrości i pracy planami. Cała powierzchnia obrazu będzie się znajdować w głębi ostrości, by oglądający mogli dostrzec i przeanalizować każdy szczegół na fotografii. Od bruku na pierwszym planie po szczyt ratusza na kolejnym. Zastosowanie obiektywu o różnych ogniskowych i praca na otwartej przysłonie groziła przesunięciem środka narracji na operatora kamery, zabierającego w ten sposób odbiorcom możliwość budowy własnych ścieżek postrzegania. Była to decyzja ograniczająca mnie, jednak otwierająca odbiorcom bardzo szerokie pole konkretyzacji. Na tym mi zależało. Przepraszam, że przeczytałem, ale naprawdę ten aneks do mojej pracy doktorskiej napisany, no tutaj jest tak wszystko ściśle, że czasem cytuję sam siebie, trochę to jest krępujące, ale o to właśnie chodziło, o to, co powiedziałem. Szeroki kąt widzenia, pełna głębia ostrości, więc jeżeli wy otworzycie sobie książkę na przykład na takim zdjęciu, gdzie mamy parę ludzi, którzy przyjechali do Wrocławia, kobieta fotografuje mężczyznę, to przez to, że mamy pełną głębię ostrości i szeroki kąt widzenia, zobaczycie jeszcze mężczyznę sprzedającego kwiaty i podchodzącego do pary, która siedzi na stopniach pręgierza. Zobaczycie mężczyznę, który je jedzenie z McDonalda, który jest naprzeciw pręgierza, po drugiej stronie ratusza i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie? Będziecie sobie wędrować. A przez użycie Obiektywów o dłuższych ogniskowych i o otwartej przysłonie, ja bym Wam powiedział, co ja chcę. I oczywiście użycie tego sposobu fotografowania jest jak najbardziej w porządku. Nie chodzi o to, żeby tego nie robić. Tylko chodzi o to, że w tej realizacji zrobiłem takie założenie. O tym zresztą mówił Henry Fox Talbot w Ołówku Natury, The Pencil of Nature. W jednej z tablic przy fotografii jest opis, w którym on zachwyca się tym, że to, co fotografował, to, co było intencją, to, co chciał ująć na obrazie, jest jedną z wielu rzeczy, które się tam znajdują. I o tych rzeczach wcześniej się nie zastanawiał, nie myślał. One nie były intencją, nie były powodem fotografowania, ale jednak są na równych prawach. Demokratyczność obrazu fotograficznego. Na tym mi zależało. Kolejne kryterium. Nie umieszczę pręgierza na każdym zdjęciu. Wyjaśnijmy to sobie raz na zawsze. Jeżeli jest książka o pręgierzu, to nie znaczy, że na każdym zdjęciu musi być pręgierz. To jest chyba jasne. Pręgierz stoi. Pręgierz obserwuje. On jest narratorem tej książki. Co się dzieje wokół niego. Jeżeli ja już go przedstawiam, a na początku książki za pomocą trzech zdjęć, tak zwanej ekspozycji, przedstawiam bohatera, to już daję Wam komunikat, że on się rozgląda i jeżeli go nie będzie na zdjęciu, to znaczy, że to jest to coś wokół niego. I tutaj szczerość artystyczna nakazuje, żeby nie wkomponować w narrację książki żadnego obrazu, który byłby spoza jakby tej najbliższej okolicy pręgierza. Chociaż oczywiście można byłoby to zrobić. Mógłbym zrobić zdjęcie gdzie indziej, które by mi pasowało i wkomponować je i byście nie zauważyli. Ale nie. Jest szczerość artystyczna, jest pręgierz, kilkadziesiąt metrów wokół niego, plac przy wschodniej ścianie rynku i tam pracuję. Ale nie musi być pręgierz na każdym miejscu. Kolejne założenie do realizacji, które przyjąłem. Pamiętajmy o tym, że przyjmując takie założenie do realizacji, dajemy sobie poczucie pewności. To jest tak, jakbyśmy dali sobie takie poręcze. Nie? Mam poręcz, mam punkty odniesienia. Nie? Jakby, nie wiem, metafora jakiegoś alpinisty. Mam miejsca, do których mogę chwycić. Nie? To jest poczucie bezpieczeństwa, które jest bardzo ważne w pracy. Kolejne. Dopuszczam ograniczone inscenizacje, jeśli będą egzemplifikacją tego, co wydarza się w polu widzenia pręgierza. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłem o chłopcach z mieczami, którzy są metaforą wojny i tego, że pręgierz ma w ogóle miasto w środku Europy, ma historię skomplikowaną. No to to jest właśnie egzemplifikacja tego, co mogło być wokół pręgierza, bo ci chłopcy mogli dostać od swojej mamy takie mieczyki tam w okolicy pręgierza i tam się bawić, ale jest to inscenizacja. I ja takie rzeczy dopuszczam i na przykład zdjęcie z okładki też jest właśnie czymś takim, bo chłopak zatrudniony przeze mnie do plucia ogniem, to jest fenomenalne, <laughs> że on tam też występował kiedyś pod pręgierzem w rynku. Ale przyszedł dlatego, że ja go poprosiłem, więc jest to inscenizacja, ja sobie wymyśliłem ogień, chciałem mieć ogień. Dlaczego chciałem mieć ogień? Bo ogień piekielny, czeluście, kara boska, boski ogień i tak dalej. I ja, jak już zrobiłem większość książki, czułem, że czegoś mi brakuje. Brakuje mi ognia. Poza tym ogień jest organiczny, a pręgierz jest z kamienia. Potrzebuję mieć koło pręgierza ogień. I zatrudniłem chłopaka, kolegę, który pluł tym ogniem koło pręgierza, a ja robiłem zdjęcia. Jest to inscenizacja, ale jest prawdopodobna, ponieważ takie rzeczy pod pręgierzem się dzieją. Kolejna rzecz, retusz komputerowy. Uwaga, to jest bardzo ciekawe. Wszystkie zdjęcia są retuszowane komputerowo. Wyczyściłem kiepy jakieś z bruku, bo po co mi one? Nie? Ale przede wszystkim wyczyściłem rynek z reklam, ze wszystkich banerów, z flag Wratislavia Cantans wiszących na lampach. Wyczyściłem okolice pręgierza, ratusz, kamienice z takich lamp, które oświetlają ratusz i z kabli. Wyczyściłem wszystkie ubrania ludzi, którzy chodzą, torby ze wszystkich marek. Dlaczego to zrobiłem? Ponieważ to nie ma znaczenia, to jest zmienne, tak jak pryszcz na buzi. Jak fotograf w zakładzie fotograficznym robi <laughs> portret, no to jak ktoś ma stałe znamie, to go nie wyczyści, bo to jest znamie, to jest część już ciała. Ale jak ktoś ma pryszcza, to należałoby go wyczyścić, bo tego pryszcza za 2 dni i tak nie będzie. Więc ja usunąłem wszystkie pryszcze z rzeczywistości. <laughs> Podoba mi się to. Usunąłem pryszcze rzeczywistości, czyli reklamy banków, aptek, bankomaty i tak dalej. Zostawiłem jeden napis, który się pojawia co jakiś czas, czyli napis, uwaga, pokażę Wam go, bo to zawsze przyjemniej. O, jest tutaj i jest nie tylko w tym zdjęciu. Souvenirs, tutaj nie zobaczycie. Souvenirs to jest taki mały sklepik w ścianie ratusza z pamiątkami. I souvenirs, słowo międzynarodowe, zostawiłem. Gdzieś, chyba na ostatniej fotografii jest jeszcze słowo apteka, apt. Nie? Zresztą tutaj nie wszystko poczyściłem, troszkę zostawiłem. Jeżeli jest nieczytelne, nie da rady odczytać, to zostawiłem. A zresztą to zdjęcie ostatnie w książce, ono ma taki charakter najbardziej taki dokumentalny i precyzyjny, więc je wyczyściłem. Ale wiecie, co tutaj wyczyściłem? Tutaj był taki kabel, bo zawsze Jak są ozdoby świąteczne we Wrocławiu w rynku, to tutaj jest taki długi, długi czarny kabel. Zresztą on jest widoczny na innym zdjęciu, a tutaj nie. I to są takie rzeczy, które robiłem i je można robić. W sensie ja nie jestem fotografem, który robi dokument, którego kryteria, założenia realizacji zakładają stuprocentowe przenoszenie obrazu rzeczywistości przez medium. To nie jest moim celem. Ja buduję historię. Prawda? Na bazie rzeczywistości, ale buduję historię. Nikt nie może mi zarzucić, że ja coś wyretuszowałem, bo ja uczestniczę w innej konkurencji. Rozumiecie? To jest jasne, mam nadzieję. Oczywiście nigdy nie zmieniam treści zdjęcia. Czyli jeżeli zdjęcie oznacza coś, było zrobione z jakąś intencją albo wyszło jakoś, to jeżeli to jest tak, to tak jest i ja tego nie zmienię. Nie zrobię, nie siądę do komputera i zmienię, prawda? Więc to jest tylko wyciskanie pryszczy rzeczywistości. I co tu jeszcze? Aha, jeszcze tylko Wam dodam, że moim celem przez te usunięcie reklam było stworzenie takiego obrazu świata, który jest gdzieś na przełomie XX i XXI wieku. Czyli kiedy nie macie reklam i wszystkich marek ubrań, a ludzie też są ubrani tak no, różnie i tego też nie widać, bo ludzie nie są tak super blisko, to ta oś czasu tych obrazów się tak rozciąga na jakieś tam 30 lat, wiecie o co chodzi, no nie? I to jest okej. Ostatnie założenie było takie, że będę wszystkie fotografie realizował za pomocą takiej czystej fotografii. Ja przez czystą fotografię uznaję fotografię, która nie jest zmanipulowana w postprodukcji. I nie mówię tutaj tylko o retuszu, ale mówię o tym, że na przykład są metody fotografowania, metody, strategie takie artystyczne, które zakładają, że my zmieniamy rzeczywistość, budujemy rzeczywistość, budujemy nowe światy. A ja używam generalnie jako artysta fotografii czystej, czyli jest obraz świata i ja go fotografuję. Oczywiście mogę w nim coś zmienić i o tym zaraz będę mówił w tym odcinku. Poczekajcie, ile ten odcinek trwa? Zaraz Wam powiem, czy w tym odcinku, czy nie, bo już trwa 15 minut. To nie w tym odcinku, w następnym opowiem o inscenizacji. I ja w tej inscenizacji, w tej rzeczywistości mogę sobie coś zainscenizować, ale cały czas to jest fotografia czysta. Czyli że jak chcę coś zmienić, chcę, żeby świat wyglądał inaczej, chcę, żeby było coś, co sobie wymyśliłem, to ja to muszę zrobić w tym świecie i później to sfotografować. Ok? I to jest fotografia czysta. Moja definicja. Podsumowując, Słucham pręgierza. Fotografuję to, co jest wokół niego. Jeżeli coś jest prawdopodobne i możliwe, że było pod pręgierzem, mogę to zainscenizować. Retuszuję po to, żeby ten obraz był uniwersalny. Dodam, że moja przyjaciółka graficzka, gdy wysłałem jej te zdjęcia, powiedziała, że ma wrażenie, że pręgierz, że to jest dla niej Rzym. I nie tylko ona, jeszcze jedna koleżanka powiedziała, że to jest książka bardzo uniwersalna, że mogłaby być o każdym większym mieście w Europie. Właśnie przez to też usunięcie wszystkich napisów. No dobrze, już dość się nagadałem, już chyba z 15 minut gadam. Także kochani, ściskam Was serdecznie. Następny odcinek o jednej fotografii inscenizacyjnej. Pa!